Uroczystości dożynkowe w Grzybowicach rozpoczęła msza święta. Po mszy mieszkańcy oraz zaproszeni goście przeszli ulicami dzielnicy w tradycyjnym barwnym korowodzie. Jak co roku najlepiej przystrojone pojazdy zostały nagrodzone.
Całą lawetę stroiliśmy w sumie tydzień, a pomysł po, powstał tak z, z nienacka. <laughs> Dzieci chciały się przebrać za myszki, więc wymyśliliśmy sobie, że będzie na naszej lawecie kot.
Rodzice nam pomagali, myśmy wspólnie ten pomysł sobie stworzyły, no a później tutaj właśnie tą planszę pomógł mi mój ojciec, koleżanka mama, kole, mama koleżanki tutaj uszyła nam te kwiaty. No więc trochę wcześniej trzeba było rozpocząć, żeby to po prostu wszystko zrealizować.
Super zabawa, a to jest mój pierwszy raz. Jeszcze wcześniej nie miałam, nie brałam udziału w tym.
Tradycyjnie już w ramach części oficjalnej wypuszczono gołębie pokoju oraz przekazano bochen chleba, którym między innymi prezydent miasta dzieliła się z zebranymi.
Widzimy, ile nasi zabrzanie serca wkładają w uprawę roli, w uprawę swoich pięknych ogródków. Mamy dziś okazję świętować z rolnikami, z tymi, którzy wiosną myślą o tym, co zrobić, żeby jesienią móc dzielić się plonami. Ja myślę, że uczmy się od tych ludzi, którzy z ogromnym sercem, z ogromnym otwartym umysłem, ale z niesamowitą pracowitością potrafią wypracowywać plony dla tych, którzy przecież na to czekają.
Dla rolników i działkowców dożynki to jedno z najważniejszych wydarzeń w roku. Podsumowanie całorocznej ciężkiej pracy.
Pozwala mi się radować z tego, co zebrałem z pola. Radość jest z tego, że wyciągamy, raczej wyciągamy, że przynosimy z pola to, co jest najlepsze. Na przykład wszyscy mówią jesień, bo to jest najgorsza pora roku. Czemu? Dla mnie jest najlepsza, bo widzę efekt swojej całej pracy dorocznej. Bo jest od, od, począwszy od późnej jesieni, czy od siewów, począwszy po zbiór, wiadomo, to jest, to jest najlepsza pora dla rolnika.
To nie był łatwy rok dla rolników i działkowców. Wysokie temperatury i brak deszczu sprawiły, że tegoroczne plony są znacznie uboższe.
Pola były niepodlewane, to widać to w chwili obecnej, że mało kartofli, zboża nie tak sypały, kukurydza nie porosła, już żółkła, nie? Także trudno jest, nie ma czym zwierząt karmić, nie? A szczególnie krów, nie? Koni, bo nie ma siana, że jest trudno, no ale spróbujemy to przewalczyć, może będzie jesień łaskawsza.
Mimo to zabawa jak co roku była huczna. Przygotowano szereg atrakcji zarówno dla starszych, jak i dla młodszych.
To jest bardzo fajna impreza.
Dlaczego?
Zawsze są fajne atrakcje na dożynkach. Zawsze kogoś się można spotkać i zawsze można z kimś się pobawić.
O część muzyczną dożynek zadbała między innymi orkiestra parafialna z Grzybowic oraz zespół Loka.